Chcecie zobaczyć opuszczone domy?
Smakuj z domu,
Bo ja bardzo.
Codziennie biorę Bodymax Plus, aby mieć siłę na To czas dla mnie, dbam o odporność i zdrowie.
Chodźcie ze mną, to zobaczycie.
A wspiera mnie Bodymax Plus. A nam sił do zabawy dodaje Bodymax Vital pięćdziesiąt plus.
Bierz multivitamin. Już od piątku z kuponem Lidl Plus. Filet z piersi kurczaka X X L czterdzieści dziewięć procent taniej, tylko jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
To patrzcie, mamy opuszczony dom. Jak chcecie więcej takich domów,
Pistacje kalifornijskie dwieście pięćdziesiąt gramów, dwa opakowania plus jedno gratis.
to pamiętajcie mm,
A tylko w sobotę. Masło ekstra trzydzieści siedem procent taniej, tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie trzech.
o łapce w górę, chociaż jednej.
Tak, tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie trzech.
No dobra, dobra, sprawdźmy w ogóle, co się w tym domku dzieje.
Dla takich oszczędności. Zakupy robię w Lidlu.
Mamy chyba zepsutą ścianę.
Zobaczysz?
Hmm, szkło może tu jest?
Lizaka na co ty?
Yy, to jest szkło.
Gardło.
Yy, jakieś bloki.
Na chorób medycznych, który leczy podrażnienia, łagodzi ból i nawilża gardło.
Uuu, sufit się rozwalił. Mam nadzieję, że nad moją głową nie rozwali się sufit.
Ty wiesz, co dobre. I smakuje, mimo że jest bez cukru. Jak gardełko?
Pamiętajcie, ja
Już nie boli.
To jest wyrób medyczny.
tutaj ym, dla was ryzykuję życiem.
Używaj go zgodnie z instrukcją używania.
No wiecie, tak.
Pysznie smakują, dużo kurują.
Ech.
Najnowsze listy do M.
Więc sprawdźmy, czy ktoś w ogóle tutaj nie patrzy, bo jeszcze mam przyłapie.
Od kiedy powstał Molers, dbanie o odporność stało się proste.
Czemu ja to robię w dzień? Następnym razem, jak chcecie, żebym robiła to w nocy, piszcie.
Plan Molers to sprawdzony przez pokolenia Norwegów sposób na wsparcie odporności i zdrowy rozwój.
No dobrze.
Molers. Norweski sposób na wsparcie odporności.
Sprawdźmy co. Znowu coś jest nie tak.
Codziennie.
Nowy sezon.
Znowu wszędzie coś rozwalone. Znowu ściana rozwalona. Tu zapewne jest, był kiedyś oddzielny pokój.
Nie gadaj. Dla mnie najlepsze jest Regenerum. Ten peeling do ust.
Tutaj cały, ale nie, bo się zawaliło.
Usta są mocno nawilżone i miękkie. Nie muszę co chwilę smarować ust.
Więc sorki, ale tutaj nie mamy co mówić.
I nawet zimą nie mam suchych skórek.
Może zaraz wam coś pokażę ciekawszego.
Bo Regenerum ma, wiesz, te drobinki pielęgnujące, przez to super wygładza usta i naturalnie powiększa.
Auć! No dobra.
Regenerum.
Na szczęście nic mi się nie stało.
Wzmacnia barierę hydrolipidową ust, zapewniając im długotrwałe nawilżenie.
Mam nadzieję. Bo nic nie czuję. Trochę mnie boli noga, ale to nic takiego.
Regenerum to gwarancja. Regenerum. Pełna regeneracja.
Nabiłam sobie pewnie tylko siniaka.
Wywiązaliśmy się z obietnicy. Lidl najtańszym sklepem spożywczym.
No bo tutaj jest tak miękka podłoga, że prawie nic nie może się stać.
Lidl najtańszy. Lidl prowadzi w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wielokrotnie udowadnialiśmy, że Lidl jest najtańszy.
To widzimy się zaraz.
Bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania.
Dobrze, ludzie, jak chcecie zobaczyć całkowicie opuszczone, nie wiem, co to osiedle.
Tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nie, bo osiedle jest przy ulicy, może kilka domów obok siebie, po prostu wam pokażę.
Zobaczcie, jaki Krzysiu zapędził mój domek dla ptaków.
Zaraz będzie noc. To znaczy, że będzie straszniej.
Normalnie ojciec roku.
<laughs>
A my właśnie uratowaliśmy świat.
Mam nadzieję, że będzie wszystko git. Więc chodźmy.
Ojcem roku można być na wiele sposobów.
Zwłaszcza, że zawsze coś leci światłowodem Plusa.
E, który budynek naj... Może zrobiłabym live. Dobra, nieważne.
Hej!
I tutaj...
Na rowerach w taką pogodę? Dla nas nie ma złej pogody. Jest tylko dobra odporność. To wszyscy bierzemy Iskial.
Mm.
Iskial Immunomax to wysokie porcje cennego oleju z wątroby rekina i witaminy D trzy.
A coś tu się stało na pewno. Wygląda, jakby to był pożar.
Iskial buduje odporność od wewnątrz.
Chyba nie powinnam tu być, bo jeszcze też serio mi się coś zawali.
To nasza najnowsza technologia wybielająca zęby.
A z tą bolącą nogą coraz trudniej mi się chodzi.
Colgate Max White Ultra w odróżnieniu od zwykłych past posiada przełomową formułę, która usuwa złogi posiada zębów i obala zęby już dni.
Ale myślałam, że ich sobie zwiedzimy jakąś piwnicę, ale nie ma.
By zawsze się uśmiechasz, czuć się doskonale.
No trochę się boję.
Colgate Max White Ultra.
Wiadomo, że do czyszczenia uszu w środku nie należy stosować patyczków, bo grozi to zapchaniem przewodu słuchowego.
Wiecie co? Za bardzo chyba się boję, żeby tu chodzić.
Trzeba stosować spray, ale który?
Jak ta roślina tu wyrosła?
Przetestowałem kilka i polecam Acustone.
Hmm.
Acustone zawiera kombinację trzech naturalnych olejów, które rozpuszczają zalegającą woskowinę i dokładnie czyszczą przewód słuchowy.
Tu nie powinno jej być. Hmm. Jak chcecie, żebym stąd skoczyła, to dajcie dużo łapek w górę.
Do tego Acustone nawilża i łagodzi podrażnienia. Dla mnie to najlepsze rozwiązanie. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Więc chodźcie do trzeciego budynku.
Acustone. Słuszny wybór.
No, na koniec ten największy. No chyba największy.
A może lepiej wybrać skyr z piątnicy?
Jak kolejne coś rośnie w ziemi. Ech. Tutaj jakaś dziura w ścianie.
Porządną porcją białka dla aktywnych.
Kilka dziur w ścianie. Domek mm, stracił też dach, jedną ścianę.
Smakowitymi kawałkami owoców.
Powiem, to takie rzeczy. Tutaj stracona jest właśnie ściana, cały sufit, yy, podłoga, ściany.
Przejdź na dobrą stronę mocy. Wybierz skyr z piątnicy nową stronę. Spróbuj też nowych smaków. Dzień dobry, muszę pilnie zapisać się do dentysty.
Są okna oczywiście, ale weźcie.
Najwcześniej szesnasta.
Nie wytrzymam tyle, bardzo boli mnie ząb.
U. Jakbym tu wcześniej przyszła, to nie wiem, czy bym dobrze skończyła.
Proszę kupić Rapidentin. To lek, który szybko łagodzi ból i pozwoli dotrwać do wizyty.
Yy, chyba to już koniec.
Rapidentin nakłada się na bolący ząb.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj z metodą opakowania.
Wiecie? Więc e, jak chcecie, możemy czy musi przejść do domu.
Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ja pokażę wam
O, to pan Zbój.
Bez bólu.
coś, no
Zastosowałem Rapidentin. Rapidentin. Pierwsza pomoc na ból zęba. Pani Basiu, zakładam firmę i pytałem już chyba wszędzie o ten sam operator V A T.
zobaczyć, bo ja pokażę wam jeszcze jedną rzecz.
I nie wiem, który wybrać. Same sprzeczne informacje. To nie takie proste.
Hmm.
Poradzi mi pani? Mówiła pani, że wie wszystko o V A T.
Tak, o wacie, ale cukrowej.
Tak poza odcinkiem.
Zakładasz firmę i masz pytania?
Ta kamera będzie się często zmieniała.
Każdy może je mieć, nie tylko V A T. Zyskaj wsparcie podczas zakładania firmy.
To jest seria.
Załóż ją od ręki na mbank kropka p l lub w placówce.
Czy możecie się spodziewać kilku części, no jak w każdej serii.
A przy okazji zakładania firmy otwórz konto. Zero złotych za pakiet przelewów i prowadzenie konta na zawsze.
Okej, gdzieś tu jest opuszczony dom. Czy mi się zapomniało? Nie wiem.
Dziś o dziewiętnastej trzydzieści Miss Pageant dwa.
Zapytajcie, skąd sobie wzięłam tą hulajnogę.
Uzdrowiona i urocza. A o dwudziestej After
Nie, jestem tak głupia, że już zapomniałam. Ale to jest mój stary obóz. Możemy sprawdzić, co tu jest.
Cztery na dwa miesiące i wciąż nic. Żeby
Wiązać grupę przestępczą.
Bo niby tu też jest coś strasznego.
Najlepiej przeniknąć do jej struktur.
Hmm. A to nie jest ten przerażający. Au, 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 au.
Trzeba nawiązać bliskie relacje.
Chcę miejsce.
A to może bardzo skomplikować życie.
Paradise.
Zgarnijmy Frana i zobaczymy,
Pa. No to jest stary nasz
Film
burmistrz, ale to nieważne. Hej, koleżanki.
i wściekły. Jutro o dwudziestej piątej w T V N.
Nie wiem, czemu moje koleżanki dalej tu chodzą, ale... Oj, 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 nie chcę. I chyba tu zostanę na noc. Może znowu będę chodziła na oboz. Nie wiem, co miało być tu strasznego. Niby nad łazienką... O matko, chyba nie chcę tam iść, bo teraz zobaczyłam na internecie, wiecie co? Że to jest niby nad prysznicem i tam jest jakaś straszna lalka, a ja tam nie chcę iść.
Na wspólnik.
O!
Nowe odcinki od poniedziałku do czwartku o dwudziestej dziesięć w T V N.
Więc chyba nie powinnam tak jeździć w nocy. Mam nadzieję, że moi, moi rodzice się, się na pewno o mnie nie martwią. Wiecie czemu? Bo
Zaczęły się takie niemiłe zwroty. Twoje zachowanie nie zawsze mi się podoba.
pozwolili mi być u koleżanki.
Ja nie będę ci podawać ręki zamiast być
Ja miałam jechać do koleżanki wcześniej, ale umówiłyśmy się z nią, bo ona też sprawdza jakieś miejsce.
Nowa
I ona ma mi to wysłać, a ja mam wysłać do was. Może wam pokażę.
Znasz to uczucie, kiedy musisz myć naczynia po raz drugi, bo nadal są brudne?
Poza historią w odcinku filmik yy, o tej koleżance
Ja nie. To dzięki Fairy Platinum Plus.
Nie namaczam i nie myję ponownie.
z historii zostanie pokazany w czwartej części.
Po prostu ładuję zmywarkę i wybieram.
Więc jak chcecie zobaczyć więcej opuszczonych, strasznych,
Kapsułki Fairy Platinum Plus to unikalne połączenie wielu zadaniowych płynów z aktywującym proszkiem. Brudne?
przerażających budynków, to dajcie mi
Czyste. Nawet przy krótkim cyklu.
Ponowne mycie? Nie ma mowy.
znać. I chyba właśnie znalazłam następny nasz polowisko.
Fairy Platinum Plus. Nasz numer jeden w usuwaniu uporczywych resztek jedzenia.
Gdy za oknem zawierucha, cierpi na
Ale nie, na razie nie.
Słychać już sapanie noska.
Ja muszę jechać do koleżanki.
Mamy więc wygodnie Aromactive przecież mamy. Do piżamki przyklejamy.
Więc pa,
Aromactive nasz mały wnet uwalnia zapach cały i troskliwie nos otacza, chroni oddech, szybko wkracza.
pa. Dobra, jak to wyłączyć? Tu, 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 o tu.
Uratować nos i noc.
Gdzie na przypadek?
Brudna Ceamax D trzy odporność na powietrze.
Ej, patrzcie, ludzie, co znalazłam po drodze do koleżanki.
Przypadek? Nie sądzę.
Bo teraz poszłam trochę inną drogą, no i znalazłam taki dom.
Ciebie bolały plecy? Bardzo bolały, ale wziąłem Apap Extra.
A!
Apap Extra. Szybko usuwa nawet.
Czekajcie, czekajcie!
Podstawą zdrowych zębów jest prawidłowy mikrobiom w jamie ustnej.
Okazało się, że ta dziewczyna też robiła urbexa jakiegoś tego dnia, więc...
Moim pacjentom polecam pastę Ultrablank Prebiotyk. Ultrablank nie tylko znakomicie czyści zęby, ale dostarcza substancji korzystnych dla mikroflory, ograniczając rozwój szkodliwych bakterii, aby zęby były zdrowe i odporniejsze na tworzenie kamienia nazębnego.
No dobra, uciekłam jej. Z- zaprzyjaźniłyśmy się chyba, wiecie. Więc jest git. Pa.
A do tego Ultrablank wybiela zęby.
Znaczy, pa, pa.
Moim zdaniem Ultrablank Prebiotyk to najlepsza pasta dostępna na rynku.
Dobra.
Ultrablank, zęby zdrowe. Ultrablank.
Kamery nie włączyłam. Papa! Ja muszę już ruszyć. Och, zapatrzyłam się w gwiazdy.
Każdy znajdzie coś dla siebie. Wybierz w Plusie abonament bez limitu zawiłań.
E, w złą stronę poszłam.
Najlepsze od Apple, zebrane w jedno, tylko w abonamentach Plus.
Przecież stałam przed domem.
Wiadomo, że do czyszczenia uszu w środku nie należy stosować patyczków, bo grozi to zapchaniem przewodu słuchowego.
Prawie przed domem.
Trzeba stosować spray, ale który? Przetestowałem kilka i polecam Acustone.
Przed domem mojej koleżanki, więc poczekajcie jeszcze chwilę.
Acustone zawiera kombinację trzech naturalnych olejów, które rozpuszczają zalegającą woskowinę i dokładnie czyszczą przewód słuchowy.
Co? Samolotem przez tu dom?
Do tego Acustone nawilża i łagodzi podrażnienia.
No bo twój dom.
Dla mnie to najlepszy To jest wyrób medyczny.
O nie, już się rozjaśnia!
Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
No to szybko ten samolot.
Takie proste. Poradzi mi pani? Mówiła pani, że wie wszystko o wacie.
Tak, o wacie. Ale ciekawe.
Wiecie co, jednak może
Zakładasz firmę i masz pytania? Każdy może je mieć, nie tylko o V A T. Zyskaj wsparcie księgowych podczas zakładania firmy.
nie będzie już tak jak wcześniej.
Załóż ją od ręki na mbank kropka p l lub w P P C, a przy okazji zakładania firmy odbierz profiterol.
Zapomniałam znowu wyłączyć. Jak się to wyłączało?
zero złotych za pakiet przelewów i prowadzenie konta na zawsze.
Wiecie co?
mBank.
Chcesz coś dobrego na zatoki?
Coś mi się zepsuło.
Renopuren Zatoki Hot.
Nie mogę gadać.
Wystarczy rozpuścić saszetkę w gorącej wodzie i wypić.
Moja koleżanka z mnie żartuje z jakimś samolotem i że przyniesie tu swój dom.
Renopuren wspiera funkcjonowanie zatok, rozgrzewa oraz korzystnie wpływa na oddychania.
Ale ja nie mogę właśnie gadać.
Dobre? A do tego Renopuren wspomaga odporność i utrzymanie zdrowych zatok.
Już? Już wiem, jaki przycisk korzystać, żeby to wyłączać nagrywanie, więc pa pa!
Zawiera wyciągi roślinne, witaminę C i cynk. Suplement diety Renopuren. Dla zdrowych zatok.
Pa pa! Nie mogę tego wyłączyć.
Dostępny także Renopuren Zatoki Hot. Bez cukru.
Tyle razy mam to kliknąć. Dobra, pa!
Nie dziś. Muszę uważać na kolana.
Kolana.